Dzisiaj na kanał M G N G został wrzucony utwór muzyczny o nazwie Coco.
Coco Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
Każdy prawdziwy fan Masno jest zadowolony z tego faktu, lecz w mojej głowie powstała również dość smutna i trochę prawdopodobna teoria. Wcześniejsza nuta Jetpack była już gotowa w marcu, co wiemy z Instagrama Masno.
I nawet jeśli pragniesz prawdy, nie dowiesz się. To ma wiedzieć ten wie, lubię polecieć jetpackiem w Balenciagach. Lecę po niebie.
Prawdopodobnie od tego czasu Ben pracował nad innymi utworami z płyty M G N G, która wyjdzie w połowie września. Piosenkę Gang dwa Masno Gang nagrywał niedawno razem w studiu i było to okraszone spotkaniem po czasie, gdyż Masny Jim mieszka w Białymstoku.
Dobry vibe, a w głośnikach tu słychać Masno Gang. Gang, yeah. Wszyscy łapy w górę, no bo właśnie wrócił i obalamy flaszkę i walimy drzwi, tańczymy znów do rana. Tu nie
Te argumenty wskazują na smutną teorię, że większość, jak nieznaczna większość utworów na płycie M G N G dwa będzie w wykonaniu jedynie Masnego Bena. Nie twierdzę, że Masny Ben jest słabym śpiewakiem, ale wszyscy musimy się zgodzić, że Masny Jim równie dobrze leci na wersach. Masny Jim w czerwcu stworzył swoją solową nutę, której kawałek wrzucił na Instagrama i brzmiał w niej bosko.
Fajne dupki góry, latem, latem na Mazury. Fajne dupki molo, latem, latem nad jezioro. Coś tak patrzę, bracie, jak ty chyba nie w temacie. Jimmy Dixek Mini wjeżdżają dupki bikini.
Masny Den oraz Masny Olo również wypuścili utwór, który jest ogniem, lecz nie mają już na sobie kominiar.
Wsiadam do klasy G, w pakiecie A M G. Na mieście opon pisk, białe są fury, a spod nich dym. Wsiadam do klasy G, w pakiecie A M G. Na mieście opon pisk, białe są fury, a spod nich dym.
Pomódlmy się wszyscy, że płyta M G N G będzie zawierać jednak głosy całego Masno kurwa gangu.
Never.